Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film serii World of Tanks. A cóż, w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecywałem wam, że wrócimy do aktualizacji. No i jest właśnie aktualizacja 3.1. I cóż, pierwsze co chciałem wam przedstawić, to dwie mapy. Jedna nowa, druga z wariantem dodanym pogodowym w wersji Typhoon. Zobaczymy zaraz. Ale najpierw zajmiemy się tą mapką. Jest to mapa Thiepval. Mapa, można powiedzieć, pola bitewne z I wojny światowej, z tego co wyczytałem na Wikipedii. No i tutaj właśnie były naprawdę dość spore bitwy rozgrywane przeciwko właśnie, jak dobrze wiemy, cesarstwu niemieckim, tak? I cóż, wróćmy do samej mapy. Powiem wam, że bardzo fajnie to wygląda. Jest tutaj sporo zieleni, jest i sporo góreczków, pagóreczków. Dość duża mapa, ma dość, chyba największa mapa, jaka właśnie teraz została wprowadzona na konsolach. Z tego względu, że jest o wielkości kilometr 200 na kilometr 200. I zobaczcie, tutaj jakieś fortyfikacje na środku. Mamy tutaj jakieś bunkry, coś takiego. Także jest sporo też takich miejsc, gdzie możemy gdzieś tam, dajmy na to, zawiesić się czy coś, także trzeba będzie tutaj uważać, ale no naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Widać naprawdę <laughs> takie pole prawdziwe, bitewne. No i dookoła jest sporo zieleni, sporo drzewek. Tutaj jak widzicie jest też jakaś dość taka większa górka. Będzie można fajnie grać na wieżę. Chciałem tutaj podziękować kolegom z mojego klanu, Mielczarowi i Grizzliemu, że po prostu pomogli mi w nakręceniu tego materiału dla was. No i cóż, zobaczymy, co będzie tutaj dalej. Tutaj śledzimy Mielczara. Jest jakaś wioska. No i właśnie tutaj są takie, zobaczcie, górki, pagórki, gdzie można gdzieś tam utknąć, także też trzeba uważać. Po środku biegnie jakaś rzeka, są i fajne wąwozy, jak widzicie. No i tutaj, jak widzicie, pierwszy raz Centurion Action 10.
Czołg, który właśnie pojawił nam się w tej aktualizacji, zamieniony za FV4202. Czekałem na ten czołg bardzo długo, aż w końcu jest. I powiem wam, że warto było czekać. No i zobaczcie, jest trochę pola. Fajnie, bo nie jest aż mapa taka bardzo płaska. Jest naprawdę dość sporo fajnych pagóreczków. Ja szczerze powiem, że właśnie takie mapki lubię. Nie ma miasta, co mi odpowiada. Dość ciekawie to, naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. No i zobaczcie, tutaj do strony bazy, można powiedzieć, jest takie, można powiedzieć, takie pole z laskiem jakimś tam, z jakimiś drzewkami. No i jest baza, jest dość otwarta przestrzeń. Znowu Mielczar stoi na końcu mapy. Naprawdę świetnie to wygląda. Można powiedzieć, że na mapie mamy wszystko, tak? I roślinność, i wodę, i jakieś góry. Jest, no naprawdę dość ciekawie to wygląda. No a na środku całe pobojowisko. Te leje po tych, nie wiem, to bombach prawdopodobnie są dość głębokie. Tak zaraz zobaczycie, jak wjedzie czołgiem, jak to mniej więcej wygląda w porównaniu właśnie do pojazdu. No cóż, <laughs> ja wiem, że koledzy z peceta naprawdę nie mogą się doczekać na wiele map, które my już posiadamy. Jedynie co po prostu mogą czekać. No i ja co mogę powiedzieć od siebie, to zapraszamy na konsolę. Wiem, że może dla was to jest troszeczkę uboga rozgrywka czy coś, ale naprawdę frajda jest niezła i nie jest może aż tak źle, jak wam się wydaje. A tutaj chłopaki testują Centuriona. Do Centuriona wrócimy prawdopodobnie w oku Hincula. Pokażę wam ten pojazd. Ale dzisiaj jeszcze zobaczymy właśnie nowy pojazd, który został dodany, czyli Chieftaina Mark 6. Bardzo polecam. No i ten odcinek będzie w oku Hincula już dzisiaj. Także cóż, mapa, tą, którą widzicie, Thiepval, bardzo fajna moim zdaniem. Zobaczymy grywalność tej mapy, ale z tego co widzę naprawdę dość spora i fajne naprawdę są przestrzenie na tej mapie, także myślę, że nie będzie się nudziło. I cóż, zobaczmy teraz jeszcze mniej więcej te bunkry, nie bunkry. Tutaj zaraz chłopakom powiedziałem właśnie, żeby podjechali nam pod te właśnie fortyfikacje. No i zobaczymy, jak to wygląda.
Zobaczcie, dość wysokie te okopy są porobione, ale jak widzicie, spokojnie można przejechać pojazdem. Kromka sobie w miarę radzi, to myślę, że inne pojazdy też będą sobie radziły. O, tutaj podejrzewam, że artylerię będą miały dość spory raj, bo mapa jest otwarta. No i zobaczcie, teraz wjedzie pojazdem właśnie tutaj do tego leja. No dość spore, naprawdę jest to dość duże. Ale czy się da wyjechać? Da się wyjechać, zobaczcie. No i kolejna rzecz, zobaczcie, nawet te bunkry, można je po prostu niszczyć, zobaczcie, i spokojnie pojazdem później można przejechać. Ja wiem, że w I wojnie światowej nie były używane takie pojazdy, jak teraz mamy tutaj właśnie z II wojny światowej i nie tylko. Ale właśnie pojazdy, czołgi, gdzie były właśnie zastosowane pierwszy raz w pierwszej wojnie, musiały radzić sobie z czymś takim, no i po prostu były tak skonstruowane, żeby przejeżdżać przez te okopy, przez te zasieki. Okej, to by było na tyle. Przechodzimy zaraz do kolejnej mapy i słyszymy się w kolejnej mapie.